Na początku, zanim jeszcze istniał początek, panowała jedynie wieczna cisza, tak gęsta, że można by ją pomylić z nicością, ale w rzeczywistości była ona wszystkim zawartym w jednej boskiej myśli. Nie było nieba, ziemi ani gwiazd błyszczących w nocy, ponieważ nocy jeszcze nie było. Nie było nawet echa anielskiej pieśni, bo nie było jeszcze nikogo, kto by śpiewał. Ale nawet w sercu tej pustki coś zaczęło pulsować. Był to początek światła. Nie światła fizycznego, jak to, które słońce miało promieniować wieki później, lecz światła duchowego, czystego i pierwotnego, emanującego bezpośrednio z istoty Boga. Z tego światła narodziła się pierwsza stworzona istota, anioł o niewysłowionym blasku, żywe odbicie boskiej chwały. Niektórzy starożytni mędrcy i mistycy nazwaliby tego anioła Metatronem, niebiańskim skrybą, tym, który stoi przed Bogiem, zapisując wszystkie słowa i czyny wszechświata. Inni wskazywaliby na Lucyfera, nosiciela światła, najpiękniejszego spośród wszystkich aniołów, tego, którego imię oznacza syn Jutrzenki. Obaj nosili znamię duchowego pierworództwa, a w każdym z nich odbijał się inny aspekt boskiej natury: posłuszeństwo i mądrość w Metatronie, światło i piękno w Lucyferze. Zanim jednak którykolwiek z nich mógł podnieść wzrok, by kontemplować ogrom stworzenia, istniał dekret, który unosił się nad wszystkim. Boskie zarządzenie, że nic nie zostanie stworzone bez celu, że każde istnienie, każda forma życia będzie miała swoje miejsce w kosmicznej symfonii. Pierwszy anioł nie został stworzony, by dominować lub się wywyższać, lecz by służyć jako zwierciadło chwały Boga. Jego blask nie był jego własny, lecz pochodził od źródła, jak księżyc odbijający światło słońca. Jednak między odbiciem a źródłem istnieje cienka linia oddzielająca pokorę od próżności. To na tej linii rozpoczął się największy z duchowych konfliktów. Lucyfer, którego blask porównywano do drogocennych klejnotów, zaczął kontemplować własne piękno i mylić odbicie światła z samym światłem. Izajasz 14:12 mówi o jego upadku. Jakże spadłeś z nieba, Lucyferze, synu Jutrzenki, jakże zostałeś strącony na ziemię, ty, który osłabiałeś narody. Ale przed upadkiem była chwała, przed próżnością była adoracja, przed pychą było służenie. Ten anioł chodził wśród ognistych kamieni, a jego pieśń rozbrzmiewała jak niebiańska muzyka, harmonizując z anielskimi sferami.
Tymczasem Metatron trwał w ciszy, jego imię szeptane jedynie przez mędrców i mistyków. W niektórych tekstach opisywano go jako najbliższą stworzoną istotę boskości, tego, który zajmuje tron obok Najwyższego. Niektórzy twierdzą, że Metatron był Henochem, przemienionym w anioła po tym, jak chodził z Bogiem i nie zaznał śmierci. Inni utrzymują, że Metatron zawsze istniał jako boska emanacja, duchowy pierwiastek poprzedzający nawet samo światło fizyczne. Ale jeśli Metatron był pierwszym, dlaczego nie upadł? Być może dlatego, że w nim nie było próżności, tylko służba. Być może dlatego, że jego istota była bliższa doskonałemu posłuszeństwu. Płomieniowi, który płonie, nie pochłaniając, ogniowi, który oświetla, nie oślepiając. Michał, archanioł wojownik, pojawia się jako kolejny biegun tej opowieści. Jego imię, któż jest jak Bóg, samo w sobie jest proklamacją pokory i czci. Podczas gdy Lucyfer patrzył na siebie i widział blask, Michał patrzył na Boga i widział wieczność. W księdze Hioba, rozdziale 38, czytamy, że gwiazdy poranne śpiewały razem, a wszyscy synowie Boży wznosili okrzyki radości, gdy Bóg zakładał fundamenty ziemi. Ten fragment wskazuje, że anioły istniały już przed stworzeniem materialnym, będąc cichymi świadkami formowania się wszechświata. Oznacza to, że pierwszy stworzony anioł nie tylko był świadkiem świtu świata fizycznego, ale także uczestniczył w uwielbieniu, które zainaugurowało istnienie. Niektórzy twierdzą, że światło wspomniane w Księdze Rodzaju, niech stanie się światłość, nie odnosi się do światła słońca czy gwiazd, lecz do duchowego światła, które posłużyło jako fundament stworzenia. To światło według niektórych kabalistów byłoby samym Or Ein Sof, nieskończonym światłem Boga, z którego wszystko emanowało. Jeśli tak, to pierwszy anioł narodził się w tym pierwotnym blasku, zanim jeszcze istniał czas, przestrzeń czy materia. Może był to Metatron, może Lucyfer. Tajemnica pozostaje. W centrum tej tajemnicy kryje się pytanie, które rozbrzmiewa od tysiącleci. Kto był pierwszym? Ten, który się zbuntował, czy ten, który pozostał wierny? Ten, który błyszczał i upadł, czy ten, który zachował ciszę? Niektóre apokryficzne teksty sugerują, że przed upadkiem Lucyfera doszło do niebiańskiego podziału. Otworzyły się dwie ścieżki – posłuszeństwa i buntu. Michał został wybrany jako obrońca boskiego porządku, podczas gdy Lucyfer w swojej wolności wybrał autonomię. A pośrodku obu Metatron obserwuje, zapisuje, rejestruje. Stworzenie pierwszego anioła oznaczało nie tylko początek duchowego istnienia, ale także początek wolności.
Bóg nie stworzył niebiańskich robotów, stworzył istoty zdolne do miłości, służby, wyboru. Ta wolność była najcenniejszym darem, ale także najbardziej niebezpiecznym, bo tam, gdzie jest wolność, istnieje możliwość upadku. Tam, gdzie jest światło, jest cień. Tam, gdzie jest posłuszeństwo, jest też pokusa próżności. Może dlatego pierwszy anioł jest jednocześnie symbolem światła i potencjalnego upadku. W nim odbijają się dylematy całego stworzenia. Służyć czy dominować, uwielbiać czy się buntować. Może pierwszy anioł jest czymś więcej niż istotą. Jest zwierciadłem ludzkości, przypomnieniem, że wolność jest zarówno błogosławieństwem, jak i odpowiedzialnością. W tym zwierciadle widzimy odbicie naszej własnej duchowej podróży, naznaczonej wyborami, upadkami, ale także odkupieniem. Zatem historia pierwszego anioła nie jest jedynie teologiczną ciekawostką. Jest kluczem do zrozumienia bitwy, która toczy się do dziś w sercach nas wszystkich. Światło wciąż błyszczy, ale cień wciąż próbuje się zbliżyć. To od każdego z nas zależy, komu będziemy służyć. Pierwszy anioł, czy to Metatron, Lucyfer, czy jakiekolwiek inne imię ukryte w niebiańskich tajemnicach, reprezentuje początek historii, która przekracza czas i rozbrzmiewa we wszystkich erach ludzkości. Jego istnienie nie sprowadza się tylko do jego własnej tożsamości, lecz do tego, co symbolizuje. Spotkanie między światłem a wolnością, posłuszeństwem a pychą, wiernością a pokusą. Od momentu, gdy Bóg powołał tę istotę pełną blasku, stworzył także możliwość wyboru, bo żadne odbicie nie jest doskonałe, jeśli nie ma wolności, by odwrócić twarz lub zagubić się we własnym wizerunku. Lucyfer w swoim blasku nie został stworzony, by być złem, lecz by w unikalny sposób odzwierciedlać boskie światło. Jego piękno miało manifestować chwałę i piękno Boga, ale pycha, jak ziarno zasiane w cieniu wolnej woli, znalazła żyzną glebę w jego sercu. Spoglądał na siebie i widział piękno, którego nie było w żadnym innym aniele. Jego kroki, które wcześniej tańczyły w doskonałej harmonii z muzyką niebiańskich sfer, teraz się chwiały. Westchnienie próżności przekształciło się w pieśń buntu, a to, co zaczęło się jako podziw dla siebie, wkrótce stało się pragnieniem równości z Najwyższym.
Tymczasem Michał, archanioł wojownik, pozostawał wierny. Nie miał tego samego olśniewającego piękna co Lucyfer, ani tego samego miejsca wśród ognistych kamieni, ale jego siła płynęła z posłuszeństwa i odwagi. Nie musiał błyszczeć bardziej niż inni, bo jego światło pochodziło bezpośrednio z wierności. Gdy pycha zaczęła fermentować w niebiosach, Michał podniósł miecz sprawiedliwości nie po to, by szukać chwały dla siebie, lecz by bronić honoru Boga. W Apokalipsie 12 Michał i jego anioły walczą ze smokiem, symbolem upadłego anioła. Ta wojna nie jest tylko kosmiczna, ale także duchowa, przypomnieniem, że nawet niebiosa mogą być sceną niewidzialnych bitew. Pomiędzy Michałem a Lucyferem unosi się postać Metatrona. Niektóre teksty opisują go jako boskiego skrybę, tego, który wszystko rejestruje i jest bliżej Boga niż jakakolwiek inna stworzona istota. Jego milczenie jest ciszą niebiańskich bibliotek, gdzie każdy myśl, każde słowo, każdy czyn jest zapisywany z precyzją. Metatron nie walczy jak Michał, ani nie upada jak Lucyfer. Obserwuje, uczy się, zapisuje. I w jego cichym działaniu być może kryje się najgłębsza mądrość. Niektórzy kabaliści twierdzą, że Metatron jest łącznikiem między skończonym a nieskończonym, mostem łączącym tron Boga z resztą stworzenia. Jeśli jest pierwszym aniołem, to reprezentuje zasadę porządku, fundament wiedzy. Ale dlaczego pierwszy anioł miałby być tak ważny? Ponieważ wszystko, co przyszło po nim, było w jakiś sposób naznaczone jego historią. Stworzenie każdej nowej hierarchii anielskiej, każdego nowego chóru niebiańskiego, wszystko zostało dotknięte tym, co wydarzyło się na początku. Gdyby pierwszy anioł pozostał wierny, być może nie byłoby upadku, być może niebo pozostałoby w doskonałej harmonii, ale jeśli pierwszy upadł, to wszyscy inni żyli na zawsze z piętnem tego pierwszego buntu. Tak więc po upadku Lucyfera Bóg zreorganizował niebiosa. Serafini, cherubini, trony, panowania, cnoty, moce, zwierzchności, archanioły i anioły. Wszyscy otrzymali określone funkcje, jasne pozycje, by zapobiec powtórzeniu się nieporządku. Ta reorganizacja nie była tylko kwestią administracyjną w niebie, lecz duchową lekcją dla całego stworzenia. Bóg w swojej nieskończonej mądrości przekształcił tragedię upadku w okazję do wzrostu. Niebo nie było już tylko miejscem pasywnego uwielbienia, ale aktywnym królestwem, gdzie każdy anioł miał konkretną misję. Michał stał się obrońcą sprawiedliwości.
Gabriel posłańcem objawienia, Rafał aniołem uzdrowienia i tak dalej. Każdy odzwierciedlał inną fasadę boskiej woli, a pośród tego wszystkiego Metatron, skryba, nadal zapisywał każdy szczegół, każdy dekret, każdy wybór. Ta historia uczy nas, że nawet w niebie wolność jest niebezpiecznym darem. Bo wolność bez pokory prowadzi do upadku, a upadek, czy to w niebie, czy na ziemi, nigdy nie jest tylko pojedynczym wydarzeniem, rezonuje w każdym zakątku stworzenia. Lucyfer nie upadł sam. Trzecia część gwiazd została pociągnięta za nim, jak mówi Apokalipsa. Trzecia część aniołów wybrała pychę zamiast posłuszeństwa. I ten wybór zmienił wieczność, bo pierwszy anioł, który miał być heroldem światła, stał się pierwszą ciemnością. Nosiciel jutrzenki stał się heroldem mroku. Ale nie wszystko jest stracone, bo dla każdego anioła, który upada, jest Michał, który powstaje. Dla każdego cienia, który się pojawia, jest światło, które stawia opór. To przesłanie, które przekracza tajemnicę pierwszego anioła, że Bóg nie porzuca swojego stworzenia. Nawet po upadku wzniósł nowych obrońców, umocnił wiernych, przyniósł nadzieję tam, gdzie wcześniej była tylko ruina. I dał także nam, ludziom, możliwość wyboru, po której stronie staniemy. Bo jeśli w niebie była wojna, na ziemi są codzienne wybory, a każdy wybór to mała bitwa między światłem a cieniem. Być może tajemnica pierwszego anioła nie jest tylko teologiczną ciekawostką. Może jest zwierciadłem dla naszej własnej duszy, bo wszyscy jesteśmy w pewnym sensie nosicielami światła. Wszyscy mamy w sobie boską iskrę, ale to, co robimy z tym światłem, określa, kim jesteśmy. Niektórzy wybierają patrzenie na Boga i odzwierciedlanie Jego chwały, jak Michał. Inni wybierają patrzenie na siebie i szukanie uwielbienia, jak Lucyfer. A są jeszcze ci, którzy jak Metatron cicho zapisują każdy czyn, każdą myśl, czekając na dzień, w którym wszystko zostanie objawione. Ostatecznie historia pierwszego anioła to także historia wolności. Bóg nie stworzył marionetek. Stworzył istoty zdolne do miłości, ale także do nieposłuszeństwa. I ta wolność jest największym darem, ale także największą odpowiedzialnością, bo światło nie istnieje bez możliwości cienia, a cień istnieje tylko dlatego, że gdzieś światło zboczyło ze swojego źródła. Zatem pytanie, które rozbrzmiewa w korytarzach wieczności, pozostaje żywe. Kto był pierwszym aniołem? Ten, który upadł, czy ten, który pozostał wierny? Być może odpowiedź nie jest tak ważna, jak wybór, który każdy z nas podejmuje każdego dnia. Bo w końcu nie chodzi o to, kto błyszczał najjaśniej, ale o to, kto pozostał niezłomny.
I może właśnie tego Bóg od nas oczekuje. Nie żebyśmy byli najpiękniejsi czy najsilniejsi, ale żebyśmy byli wierni do końca. W ostatecznej ciszy, która unosi się nad wszechświatem, historia pierwszego anioła wciąż rozbrzmiewa jako przypomnienie wyboru, który każdy z nas musi podjąć. Metatron, Lucyfer i Michał nie są tylko postaciami ze starej opowieści, lecz zwierciadłami duchowej podróży każdego człowieka. Bo każdy z nas nosi w sobie boską iskrę i wolność, by użyć jej dla chwały Boga lub dla własnej egzaltacji. Ten, kto wybierze odzwierciedlać światło Stwórcy, jak Michał, znajdzie cel. Ten, kto wybierze błyszczeć samotnie, jak Lucyfer, odkryje upadek.